Witam. W związku z dużym zainteresowaniem tą ładowareczką robię taką małą prezentację, czyli tak, sterowanie. Oczywiście, no, dźwignia do góry, ramię podnosi się do góry, na dół. Opuszczamy, blokujemy na pozycję pływającą, w prawo widły idą na dół, też możemy dać pozycję pływającą. No i oczywiście do siebie podnosimy. Ta dźwignia to trzecia sekcja, czyli krokodyl. W tą stronę zamykamy, w tą otwieramy. Po przestawieniu tego zaworu tutaj, yy, wtedy ryglowanie nam się otwiera, zamyka. Tak samo do siebie zamykamy, w tą otwieramy, czyli możemy wtedy odczepić narzędzie. No niestety trzeba wysiąść, żeby te złącza poodczepiać. Co więcej, no tutaj mamy w dźwigni zmianę kierunku jazdy. Tutaj do przodu, do tyłu, tu mamy luz. Bardzo prosto. Wystarczy tylko wcisnąć gaz i już ruszamy. Tam mamy sprzęgło, jednocześnie hamulec. Prosta sprawa. Tam mamy z drugiej strony hamulec ręczny. Fotel trochę już rozwalony, ale to taki już był, jak kupiliśmy, no to za bardzo tym niczym nie przeszkadza. Tu mamy oczywiście stacyjka. Żeby odpalić, musi być zaciągnięty hamulec ręczny. Tu mamy światło przednie na raz, na dwa jest tylne, ale coś nie działa. Nie wiem, działało niedawno. Założyłem takie LEDowe. Dosyć fajnie świeci. Teraz jest jasno, to tam nie będzie widać. O. Odpalanie. No, trzeba podgrzewać nawet latem, wtedy lżej pali, ale to tam nie problem. Stacyjkę do tyłu przekręcamy, żeby podgrzać. I tu nam się żarzy już. I do przodu odpalamy.
Teraz mamy do przodu, do tyłu. No to wyjeżdżamy, dajemy do przodu gaz i jedziemy. Jak widać, hydraulika działa bardzo szybko. Nie ma porównania nawet do trzydziestki, bo tam to jest szczególnie zimą, bardzo wolno wszystko chodzi. Skręt łamie się nam niemalże kątem prostym. Blacha jest tylko, zakładamy ją jak wyrzucam gnój od świń, żeby nam się tu nie gubiło, nie rozwalało. Silnik, silnik Perkinsa trzygarowy. Pojemność mała, nie pamiętam dokładnie jaka. trzydzieści koni.
Daje radę. Filtr powietrza, filtr paliwa, bagnet oleju. Tu wlew mamy oleju, rozdzielacz. Tam jest pompa. Tu jest filtr, filtr, filtr oleju hydraulicznego, wlew. Zbiornik około dwadzieścia litrów na olej hydrauliczny. Tu oczywiście chłodnica, pod spodem jest akumulator. Tutaj mamy fil-, e, zbiornik paliwa, też około dwudziestu litrów. No tak to się otwiera, tą pokrywę silnika razem z siedzeniem. To jest sprzęgło elektroniczne. To mamy dźwignię połączoną razem z hamulcem, ale po puszczeniu gazu zatrzymuje się w miejscu, także hamulce się nie używa praktycznie, jedynie ręczny. Wspomaganie lekko chodzi bardzo. Dobra, do góry, na dół. Teraz damy pływającą na w prawo. Opada nam wszystko. Koła możemy podnieść, nie potrzeba lewarka. Do siebie. Wysokość niżej od trzydziestki, no to nie wiem ile to podnosi. dwa osiemdziesiąt może, może nie. Krokodyl otwieramy, zamykamy.
No. Co w niej robiłem? Tutaj wymieniałem łożysko przegubu, węże trochę się pociły. Jeszcze tam będę musiał zmienić węże przy rozdzielaczu od sterowania, też się pocą. Coś pompa mi cieknie, nie wiem, o co tam chodzi, ale dosyć cieknie, to coś trzeba będzie z tym zrobić, bo olej też trochę kosztuje. Olej właśnie, olej jest A T F czerwony. Tu jest wziernik, ile mamy oleju. Tu jest filtr oleju silnikowego. Niedługo będę musiał zmienić. Tutaj jest chłodnica oleju hydraulicznego z wentylatorem. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam jest wentylator. Ma czujnik temperatury. Jak już się naprawdę zagrzeje, no to wtedy, wtedy chłodzi. Tutaj jest siłownik od ryglowania sprzętu. Bolce wsuwają się i wychodzą. Tutaj w porównaniu do trzydziestki ładowarka jest o wiele zwinniejsza. Pracuje się wygodniej, ale ciapek jest o wiele stabilniejszy i na dziurach mniej jest po prostu wygodniej w trzydziestce, bo tutaj jest strasznie rzuca nim na boki. Za szybko się nie pojedzie, bo naprawdę można spaść. Jeśli chodzi o udźwig, no mniej więcej podobnie. Tyle, że tutaj najpierw będzie nam podnosić tyłek o wiele wcześniej niż w trzydziestce. Stały na wszystkie koła. I trzydziestka nawet jeśli ma dużo obciążenia na tyle, to w błocie wymięka, jeśli ma dużo, jeśli ma na przy-, na przykład ciężką belę na turze, to ciężko wyjechać jest z błota, a tym bezproblemowo wyjeżdża się z błota. Naprawdę jest ten napęd super.